Ochrona z tej strony na podchorą się kłania. Proszę o pilną interwencję, bo mamy upierdliwego klienta.
Co pan ma?
Upierdliwy klient.
Co pan ma? Co pan ma? Będzie dowód bezpośredni.
I zaczyna mnie pan nagrywać. Jakim prawem?
Pana nagrywam.
Interwencję.
Bo jesteście urzędnikami. Dlaczego segregujecie ludzi? Dlaczego segregujecie ludzi? Na jakiej podstawie wy to wprowadzacie te swoje obostrzenia? Segregujecie ludzi. Dlaczego ten pan odmawia obsługi interesantów, nie znając w ogóle przepisów prawa? Na jakiej podstawie segregujecie ludzi?
Pan zna przepisy prawa?
Znam przepisy. Lepiej od pana.
O!
Lepiej od pana.
Pan widzę wyższą szkołę podstawową skończył.
Lepiej. Nie zachowujecie dystansu społecznego półtora metra jednej od osoby od drugiej, bo nie mam obowiązku noszenia maseczek, o czym was informowałem.
Proszę pana, pan maseczki nie ma.
A pan mnie wpuścił, nie kontrolując w ogóle żadnych maseczek.
Proszę pana, wchodził pan na górę?
Wchodziłem na górę i później mi jeszcze pan mówił, że do pokoju sto dziesięć mam iść, opłatę zrobić.
No, bo pan chciał do Tak.
A miałem maseczkę? Zapytał się pan mnie o maseczkę?
Innego klienta w momencie załatwiania.
Innego? Nie, nikogo pan nie obsługiwał. Nikogo. Nikogo pan nie obsługiwał.
Pana, a czyta pan, czytał pan tam takie...
Nikogo pan nie obsługiwał. A to, co pan robi tam na dole?
A co tu, a co tu jest?
A co pan robi na dole? A co pan robił na dole? Nie zachowuje pan dystansu społecznego. Jeden od drugiego. Tak pan przestrzega swoich przepisów? Półtora metra. Półtora metra. Kysz, sio. Sio. Półtora metra powiedziałem. Sio.
Nagrywasz pan to?
Sio. Nagrywam. Sio ode mnie półtora metra.
Nagrywasz pan to? Tylko nie sio!
Sio. Półtora metra. Panie Kaziu, półtora metra dystans społeczny. Pan też, pan też nie zachowuje dystansu społecznego.
Sio! Pytam się, jak ma przejść pracownik, jeżeli stoi pan w drzwiach.
Normalnie. To wy żeście wykreowali tą awanturę. Ja was informuję, że nie mam obowiązku noszenia maseczki, a wy robicie awanturę.
I teraz chyba trochę przesadziłeś.
Nie, chyba nie przesadziłem.
No.
Przyszedłem opłatę zrobić siedemnaście złotych i co wykreowaliście? Awanturę? Byłem w geodezji, wziąłem dokumenty, nie ma problemu. Byłem tu, nie ma problemu. Przychodzę tu, jest problem. No bo jak ktoś mi mówi, że mnie nie będzie obsługiwał. Siedzą trzy panie bez maseczek, ja wchodzę, zakładają maseczki. To jest jakaś rodzina? Przepraszam, najmocniej. To jest jakaś rodzina? Czy przepisów nie znają? Mają obowiązek być w maseczkach cały czas. Czy jest P T, czy nie jest. A ja jestem zwolniony, mówiłem wam. A proszę panią, ja nie mam pani obowiązku przedstawiania zwolnienia. Pani nie jest uprawniona do kontrolowania moich dokumentów. Nie jest pani uprawniona. Znalazł pan już te przepisy, czy nie znalazł pan? To na jakiej podstawie pan mi odmawia obsługi mnie jako interesanta? Pytam się pana.
Na jakiej podstawie przepisów prawnych, na, na jakiej podstawie pan odmawia? Bo po co, kierowniczka, dyrektorka panu kazała? A jak panu będą kazali przez okno wyskoczyć, też pan będzie skakał?
Czuję się teraz zagrożony przez pana.
Pan jest zagrożony. W związku z czym?
Pana agresją.
Jaką agresją? Że pytam pana o przepisy prawa, że pan mi odmawia, dyskryminuje i segreguje pan ludzi? Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie prawnej? Pytam się pana o podstawę prawną i faktyczną. Na jakiej podstawie pan odmawia? Artykuł sto trzydzieści pięć Kodeksu Wykroczeń. Wie pan, zna pan? Zajrzał pan sobie? A na jakiej podstawie pan mnie odmawia?
Już jedzie policja.
No to jedzie policja, czekamy. I bardzo dobrze, że jedzie policja, bo w końcu ktoś pani założy sprawę i się pani nauczy.
Dobrze, proszę mnie nie nagrywać, ja panu nie
Ja panią nagrywam, bo pani jest urzędnikiem państwowym. Proszę sobie zobaczyć wyrok sądowy. Jest pani urzędnikiem państwowym i pani łamie prawo. Wam jest właśnie najlepiej w takich sytuacjach odpowiadać w taki sposób.
Pan łamie prawo, bo pan
Wszyscy w Polsce mają pracować na ten budżet, żebyście wy mieli na wypłaty. Wszyscy mają na was zapierniczać, a wy będziecie siedzieli i będziecie dyskryminację i segregację rasową robili jeszcze w tym kraju. Jakoś w geodezji mnie przyjęli i normalnie mogli załatwić sprawę, a pani tutaj cyrki odstawia.
Ja żadnych cyrków nie odstawiam panu.
Ja odstawiam cyrk? Ja przyszedłem opłatę zrobić. Dlaczego ja mam, robiąc przelew, dlaczego ja mam przelewy robić, jak ja tu jestem? Nie, tak nie będzie. Znalazł pan już te przepisy, na które się pan powołuje, bo, bo pan, mam wrażenie, że pan nie wie, na co się pan powołuje.
Nie musi.
Nie, jak, jak nie musi?
Nie musi. Dyrektor wydał mu zarządzenie, że ma nie przyjmować opłat.
A jak dyrektor wyda zarządzenie, że ma nożem napadać ludzi, to też będzie to robił?
Ale takiego zarządzenia dyrektor nie
Ale na jakiej podstawie prawnej i faktycznej?
Ale po co pan dyskutuje?
Jakie zarządzenie na podstawie...
No po co?
Fa- podstawa prawna i faktyczna, proszę panią.
Po co pan dyskutuje? Po co pan dyskutuje?
Jakie zarządzenie?
Czekamy na policję i tyle. Po co pan, po co pan nagrywa ten cyrk i będzie pan puszczał i się chwalił, tak jak pan miał okno i tyle na YouTubie.
No to czekajmy na policję, no. I będzie, będzie pani... Właśnie, właśnie takich urzędasów jak pani trzeba nagrywać. Bo wy później kreujecie właśnie te awantury. Najlepiej się siedzi w domku, w cieplutkich papciach, wypłatka przychodzi i, i, i całą pandemię żeście sobie wprowadzili z Jarosławem.
Ja nie siedzę w domku, tylko siedzę w pracy i pracuję. I cały czas pracowałam.
Telewizor, telewizor pani wykreował y, wa, wasz obraz rzeczywistości. Wam jest najlepiej. Praca zdalna, nie robić nic, najlepiej czekać na wszystko.
Nie jestem na pracy zdalnej, nie byłam ani jednego dnia, więc proszę takich rzeczy nie opowiadać, jak pan w ogóle nie...
I wypłata, no. Wypłatę dostaje pani na konto? Dostaje pani wypłatę na konto? Bo przedsiębiorcy zamykają swoje działalności przez taką właśnie politykę, jaką wy kreujecie.
Ja nie kreuję takich rzeczy.
Nie, ale pani dyskryminuje ludzi. Z panią dyrektor, bo pani dyrektor takie zarządzenie wyda. Jakby pani dyrektor kazała zamknąć budynek, to też by pani go zamknęła?
To jest budynek użyteczności publicznej, czy co to jest? Z naszych podatków jest to utrzymywane. Panie sobie tutaj wszedłem, siedzą bez maseczek, założyły se maseczki i kreują obraz rzeczywistości ciężko zapracowanych kobiet.
Proszę nie krzyczeć, bo my pracujemy, pan nam przeszkadza ten krzykiem.
A tu ja chciałem siedemnaście złotych zrobić opłatę, już bym se poszedł do domu.
Proszę bardzo, bez maseczki.
Nie, to, nie, pani sobie będzie ubierała maseczki i może sobie pani nawet majtki nałożyć na głowę i chodzić w majtkach.
Jest pan bardzo wulgarny.
Nie, jestem po prostu otwarty i mówię po, prostym językiem do pani. Jak do pani nie dociera, to niech pani zrozumie.
Wulgarny. Wulgarny i wulgarny.
Pani nie zna, pani języka polskiego nie zna w ogóle. Wykładni językowej pani nie zna. Tak, wulgarna to jest pani. I segreguje pani ludzie.
Ciekawe, który.
Wprowadza pani segregację sanitarną niezgodnie z prawem. Rozumie pani to?
Ja nie pozwoliłam panu na nagrywanie mojego wizerunku.
Pani segregacja. A mnie nie interesuje, to niech mnie pani poda do sądu.
Ogłaszam panu to już któryś raz kolejny.
Niech pani zgłosi to do sądu.
Będzie pan miał to.
Ale nie ma problemu. Mam jedną, nie jedną. I bardzo chętnie z panią się spotkam w sądzie. Bardzo chętnie się spotkam.
Dobrze, to pan się przyda.
Z panią, z pani segregacją sanitarną. Pięknie pani w, tej, w tym naleśniku na tej twarzy wygląda. Cudownie pani w tym wygląda.
Ale jest pan taki naprawdę.
No.
Pokaż swój.
Kino. Normalnie wyglądacie jak kino, jak Muppet Show normalnie. Jak w Muppet Show wyglądacie.
A pan jest najlepszą postacią.
Jak w Muppet Show pani wygląda.
Pan jest najlepszą postacią w tym mapie.
Dobrze, dobrze, że jeszcze Jarosław Kaczyński nie dał rozporządzenia, że stringi trzeba na łeb założyć, to by pani też to założyła. Znalazł pan już te przepisy, czy nie?
Artykuł numer dwieście dziesięć Kodeksu pracy, paragraf pierwszy i drugi.
Proszę go zacytować.
W razie gdy warunki pracy nie odpowiadają przepisom bezpieczeństwa i higieny pracy i stwarzają bezpośrednie zagrożenie dla zdrowia lub życia pracownika, albo gdy wykonywana przez niego praca grozi takim niebezpieczeństwem innym osobom, pracownik ma prawo, prawo powstrzymać się od wykonywania pracy i powiadomienia o tym niezwłocznie przełożonego.
Powiadomił pan przełożonego?
Pani bardzo.
Dzień dobry, witam panu. Witam państwa serdecznie.
Dobry, Komenda Miejska w Jeleniej Górze.
Cieszę się bardzo, panowie, artykuł sto trzydzieści pięć Kodeksu Wykroczeń. Ci państwo odmawiają mi obsługi. Informuję ich, że jestem zwolniony z noszenia maseczek, że nie ma stanu klęski żywiołowej, stanu wyjątkowego, że złamany jest artykuł dwieście dwadzieścia osiem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, a te panie, proszę pań, nie chcą przyjąć opłaty w wysokości siedemnastu złotych, każąc mi robić przelewy, za które mam dodatkowo płacić, a nie ma takiego obowiązku. Więc ja bardzo proszę, żebyście panowie pouczyli panie, że ma, nie mają po pierwsze upoważnienia do kontrolowania zaświadczeń lekarskich, to jest jedna rzecz, a drugie, nie mają prawa odmówić obsługi interesanta. To jest budynek użyteczności publicznej.
Tak, no jesteśmy, jesteśmy na żywo, tak, bo jakby pani Jarosław Kaczyński majtki kazał założyć na głowę, to pani też by to zakładała. Nie, pani, pani, ja tu wszedłem, wszedłem, a oni wszyscy siedzą bez, bez maseczek.
Panie Marcinie, panie Marcinie. Posiada pan te zaświadczenie przy sobie?
Tak, tak.
Może pan okazać. Będziemy z tego stosowną dokumentację.
I prosiłbym, żeby pan spisał panią kierownik, dlatego że ja chcę skierować wniosek do sądu z powództwa cywilnego o, o odmowę i dyskryminowanie.
Panie Marcinie, wie pan o tym, że tutaj jeśli chodzi o dostępność nazwisk urzędników, to jest swobodny, także...
Tak, tą panią, dokładnie tą panią będę, będę pociągnę do, w końcu raz. E, policjantów pociągnąłem, to panią tym bardziej pociągnę.
Rozumiem.
Po drugie, nie ma obowiązku noszenia maseczek, ponieważ nie zostały spełnione przesłanki do, do wprowadzenia ustawy. Ustawa jest, rozporządzenie jest wprowadzone niezgodnie z ustawą i artykuł sto szesnaście nie ma zastosowania, ponieważ na terenie i obszarze Jeleniej Góry nie jest wprowadzony stan klęski żywiołowej. Mamy jakiś stan klęski żywiołowej, żywiołowej wprowadzony, jest i Straż Miejska, rewelacja. Pil-, nie pilnujecie już serduszka? Serduszka nie pilnujecie. No to dobrze.
Panie Marcinie, podejrzewam, że po prostu pracownicy urzędu obawiają się o swoje zdrowie. To
Ale o jakie zdrowie się obrawia? Ale nie upoważnia to ich do łamania przepisów prawa. Albo działamy w tym państwie, działamy w oparciu o jakieś przepisy prawa, tak? Jeżeli sądy potwierdzają i są orzeczenia sądowe, że je, na obszarze je, tylko i wyłącznie mamy zastosowanie tych przepisów dotyczących obowiązku noszenia maseczki, trzymania dystansów, jeżeli są spełnione dwie obligatoryjne e, przesłanki. To jest po pierwsze. Wprowadzenie ustawowo w sposób odpowiedni ograniczeń swobód obywatelskich poprzez wprowadzenie stanu wyjątkowego, klęski żywiołowej lub stanu wojennego i kiedy ustawowo jest wprowadzony obowiązek noszenia i zasłaniania. Takich obowiązków nie zostały spełnione na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i sądy uchylają te wszystkie, te wszystkie obostrzenia. I to wie pan, ja nie wiem, ja wszedłem tutaj, jedna pani, druga pani, trzecia pani siedzi bez maseczek, pięknie się do siebie uśmiechają, a w momencie, wchodzi, kiedy wchodzi petent, to wtedy te panie zakładają maseczki. No to przepraszam, to, to na moje bezpieczeństwo, a, a, a już pani o bezpieczeństwo to nie, tak?
Na, z uwagi na pana bezpieczeństwo. Nie przebywamy z sobą, widzi pan, jakie odległości zachowujemy?
To was nie... Ale przepraszam, to obowiązuje was? Obo... To jak? Jak petent wchodzi, to jest wirus, a jak nie ma...
Panie Marcinie, oddaję zaświadczenie tutaj.
Jak, jest, jak się wchodzi, to, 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 to wirus się pojawia, a jak nie ma petenta, to wirusa nie ma, tak? Ja nie wiem, no, no zwariowaliśmy. No nie, nie.
Dobrze, panie Marcinie, teraz pójdziemy, porozmawiamy z panią tutaj, wyjaśnimy sprawę, dobrze?
Dobrze. Ja bardzo bym prosił, żeby spisać panią, bo, bo ja wystąpię o notatkę z adwokatem, będziemy, będziemy robić sprawę pani.
Panie Marcinie, po prostu wie, że my sporządzamy z tego zawsze jakieś zapisy, zawsze dokumentujemy takie interwencje.
Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo.
Dalej pan nie będzie obsługiwał? Komunikowałem panią, jest to nagrane, mam nagrane. Pani powiedziała, że pani dyrektor nie zezwoliła. Dzwoniła pani do dyrektorki, tłumaczyła pani dyrektorce, że ja mam zaświadczenie, że panią o tym informuję i dalej pani odmawia obsługiwania. Pani dyskryminuje ludzi, a ten wasz ochroniarz sobie siedział, wpuścił mnie tutaj, a teraz pali głupa.
Panie Marcinie, Panie Marcinie, Panie Marcinie, pan wspominał tam o tym, że posiada pan stosowne oświadczenie, tak?
Naturalnie. Naturalnie, przecież mówiłem, mam to nagrane, ja zawsze to dokumentuję.
Rozumiem, ale nie, nie okazywał go pan, panu.
Nie, ale nie mam obowiązku dokumentu.
Rozumiem, nie, tylko pytam, czy w jakikolwiek sposób pan okazywał.
To są moje...
Nie okazywał pan.
Nie, nie.
Dobrze. Jak mówię, no pan Marcin posiada stosowne oświadczenie o tym, że musi nosić maseczkę.
On może tak nagrywać.
No, to wie pani, no to jest, to, to, to jest, no, nie ma prawnie zabronione teraz miejsce publiczne, także jak najbardziej. Jeśli chodzi o problem związany z maseczką, pan Marcin posiada stosowne zaświadczenie lekarskie, które...
Ale jakby przyszedł jak człowiek i powiedział, tak?
No.
Wytłumaczył o co chodzi.
Znaczy, my tłumaczyłem panu Marcinowi, że...
Nie, nie, nie. O drzwi pani mnie napadła, że maska, tak, tak ze swoimi koleżankami.
Ja? Ja? Ja pana napadłem? Nie.
A tego pana w ogóle nie było w miejscu pracy.
Ja wiedziałam, że powiedział, że pan kłamał.
Proszę panią, niech pani nie teraz nie pali głupa, bo ja mam wszystko nagrane. Ja mam wszystko nagrane. Wszystko jest akurat nagrane.
Może pan teraz odejść?
Nie, nie muszę odchodzić, bo ta interwencja dotyczy mojej osoby i dopóki nie zostanie zakończona, proszę panią, w obecności mojej, ta sprawa nie jest zakończona. I jest interwencja na mój wniosek, a nie na pani wniosek.
Na mój też.
Pani, pani łamie przepisy kodeksu wykroczeń, łamiąc przepisy i pani segreguje ludzi. Robi pani segregację sanitarną w sposób niezgodny z przepisami prawa. Nie ma obowiązku w tym kraju nikt nosić maseczki, dopóki nie zostaną ograniczone swobody obywatelskie z artykułu dwieście dwadzieścia osiem kodeksu yy, Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Panie Marcinie, tak?
Jak pani nie zna przepisów, to niech się pani dokształci.
Panie Marcinie, tak tłumaczyłem. Prawdopodobnie pracownicy tutaj urzędu obawiały się o swoje zdrowie, czy tak jak pani wspominała, być może o pana również zdrowie. Także tutaj o to chodziło.
Na razie to nas to kosztuje, wie pan, dziesiątki, setki milionów w skali kraju. Urzędnicy sobie siedzą w najlepsze, mają swoje wynagrodzenia, swoje pensyjki co miesiąc muszą dostawać, a my jako przedsiębiorcy ledwo dyszymy, zara- musi, musimy zarabiać. I mamy coraz większe obostrzenia, coraz większe koszty z tym związane i taką pseudopandemię. Więc wie pani, gdzie jest prawdziwa pandemia? W żarciu. W żarciu, który pani daje własnym dzieciom i własnym wnukom. Tam jest prawdziwa pandemia.
Notatkę, że byłam z notatkami.
Dyskryminacja sanitarna, zobaczcie, w starostwie, które notabene nie dało pieniędzy na badanie dzieci na zawartość glifosatu, moi drodzy, bo pan starosta jest z PiSu i pisowcy nie wyrazili zgody.
Ja pani nie przeszkadzam w pracy, ja chcę opłatę wnieść siedemnaście złotych i idę stąd. Nie mam ochoty pani oglądać. Ja się też bardzo cieszę. To proszę przyjąć opłatę w wysokości siedemnastu złotych i przyjąć wniosek o wydanie zaświadczenia na biuro podawcze.
Ja panu Marcinowi wytłumaczę. Panie Marcinie, zapraszam. Panie Marcinie, tutaj porozmawiałem z panią. Pani oświadczyła, że ta opłata zostanie od pana przyjęta, sprawa zostanie załatwiona. Wytłumaczyłem również pani, iż na podstawie pana oświadczenia, zaświadczenia lekarskiego, które pan tam nam pokazał, no zostanie pan tutaj w dniu dzisiejszym obsłużony. My z...
Ale ja nie muszę mieć w ogóle zaświadczenia.
Panie Marcinie, tylko mówię po prostu, jak się ma dziś sytuacja dzisiaj.
No ja, ja pana rozumiem.
Ja nie mówię panu, że pan musi mieć, tylko...
Pan, pan jako funkcjonariusz też dobrze wie, że na terenie Jeleniej Góry nie ma stanu wyjątkowego, stanu klęski żywiołowej i tego, żeby od ludzi wymagać w ogóle zaświadczeń.
Panie Marcinie, ja tutaj przy... Panie Marcinie, ja tutaj dzisiaj przyjechałem w takim celu, aby wyjaśnić sytuację, którą pan tutaj zastał.
No artykuł sto trzydzieści pięć kodeksu wykroczeń, że pani mnie nie chce obsłużyć.
Aby pan po prostu załatwił, aby pan załatwił swoją sprawę. Więc pani oświadczyła, że tak, zostanie pan obsłużony w dniu dzisiejszym. Nam się pan wylegitymował stosownym zaświadczeniem lekarskim. I panie Marcinie, tak jak mówię, my z tego sporządzimy notatkę służbową, która e, ewentualnie w pana dalszych krokach będzie dla pana e, czy procesowo dostępna.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Miłego dnia.
Proszę bardzo, na te konto siedemnaście złotych chciałem wpłacić.
To jest, um,
Proszę?
chciałbym zapytać o to, co powiedziała policja.
No to proszę iść zapytać policjantów. Jak pan potrzebuje po, pozwolenia policjantów, żeby przyjąć opłatę, to ja nie wiem w ogóle w jakiej, w jakiej potrzebie w ogóle pan tutaj jest zatrudniony. Normalnie człowieka może szlag trafić. Dostał pan pozwolenie od szefowej w końcu? A. To już teraz, teraz już ten, ten przepis artykułu dwieście dziesięć zagrożenia się pan nie powołuje, rozumiem.
To zależy od tego, jak bardzo zagrożony był
A to jak bardzo pan był zagrożony?
Byłem zagrożony pana agresją. Teraz.
Moją agresją?
Tak.
Czy pana brakiem wiedzy z zakresu i łamania przepisów prawa?
To raczej.
To raczej, raczej to drugie, bo mam wrażenie, że pan nie, nie ma znajomości. A ja nie obrażam, po prostu stwierdzam, ja stwierd, stwierdzam fakt, że państwo nie znacie przepisów prawa.
To jest możliwe.
Pan ma być obsłużony, bo pan ma stosowne zaświadczenie.
No dobrze.
Ja nie mam pani obowiązku nic przedstawiać, żadnych zaświadczeń. Pani nie jest osobą upoważnioną.
To poproszę o pana nazwisko.
Proszę, Bustowski Marcin.
Bustowski, tak?
Tak.
Pana adres?
Morcinka trzy przez sześć.
I kod pocztowy?
pięćdziesiąt osiem pięćset Jelenia Góra.
I wpłaca pan...
siedemnaście złotych opłaty haraczu, żebyście mieli do wypłaty więcej. No żebyście mieli na wypłaty, to ktoś musi na was pracować, tak?
Nie.
Żebyście zrozumieli, skąd się biorą pieniądze.
W jakim celu pan wpłaca? Za...
Wydanie zaświadczenia. Opłata za wydanie zaświadczenia.
Dobra.
Myślnik leśny. Lasy. Myślnik lasy.
Proszę.
Częściej będę panię teraz odwiedzał, sprawdzając, co będę...
Nie pozwalam panu na udostępnianie mojego wizerunku życia.
Ale ja będę... Ale ja... <clears throat> Jest pani na live'ie, żeby pani ją... Całe miasto już panią będzie znało. Może pani...
Ja panu nie pozwalam na udostępnianie mojego.
Proszę, proszę skierować wniosek do sądu.
Może pan nagrywać, ale nie upoważniam pana do udostępniania mojego wizerunku.
Pro, proszę... Ale ja nie widać pani twarzy, bo pani ma jakiś naleśnik na twarzy.
Powodzenia życzę w życiu.
No ja pani też życzę powodzenia.
Mógł pan jak człowiek wszystko wytłumaczyć, a pan krzyczy, krzyczy, cyrk robi, bo się po co pan krzyczy?
Nie, nie, proszę panią, wam się nie da, wam się nie da normalnie tłumaczyć, bo wy macie w swoich głowach wbite, bo telewizor wam T V N oglądacie, bo to, bo to jest wasza telewizja.
Nie, nie, mamy swoich tutaj przełożonych i, i musimy jakby się trzymać przepisów, które nam nasi bezpośredni przełożony narzucają.
Jedni mają pisowską telewizję, a wy macie swoją platformusowską. A jak przełożony pani każe odmawiać obsługi interesantu, bo ktoś się pani nie podoba, to pani będzie nie obsługiwała.
Nie, na takiej podstawie nie, nie, nie robimy.
A na jakiej podstawie pani robi teraz? W oparciu o jakie przepisy prawa?
No to naprawdę, wie pan co, niech pan coś wymyśli o sobie.
No proszę panią, jest pani urzędnikiem administracji państwowej. Podejrzewam, że nawet kodeksu postępowania administracyjnego dobrze pani nie zna. W, w pięć minut panią zaginam z K P A. W pięć minut. Nie potrzebuję więcej, z K P A panią zagiąć. Bo pani tak, tak samo macie wiedzę z kodeksu postępowania administracyjnego, jak z całego zakresu prawa w tym kraju.
Dobrze, ma pan.
No, chce się pani sprawdzić? To możemy się sprawdzić. Z K P A. I w trzy sekundy publicznie panią zagnę.
Dziękuję bardzo za miłą obsługę. Nie bójcie się kowida, bo COVID, COVID został wykreowany na potrzeby, no ale wy się boicie. Biuro podawcze gdzie jest? Dziękuję bardzo paniom za miłą obsługę. Miłego dnia paniom życzę. Starostwo Karkonoskie, moi drodzy, w Jeleniej Górze. Kabaret numer jeden. Nikt nie ma obowiązku noszenia maseczek, moi drodzy, czy ma zaświadczenie, czy nie ma zaświadczenia, jeżeli nie są wprowadzone w sposób precyzyjny, moi drodzy, przepisy, a w związku z powyższym, że nie wprowadzono stanu klęski żywiołowej, stanu wyjątkowego, stanu wojennego, moi drodzy, to przepisy są niezgodne z prawem. Orzeczenie i postanowienie Sądu Rejonowego w, w, w Krakowie wskazuje na tego właśnie typu naruszenia prawne Jarosława Kaczyńskiego i tego rządu niesprawiedliwości, moi drodzy. W najbliższym czasie ujawnimy szereg jeszcze bardzo ciekawych dokumentów, moi drodzy, dotyczących Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego, a w szczególności tym, jak są strute dzieci. Bardzo popieram e, organizację pewnych rzeczy w tym kraju, moi drodzy, ale odcinam się od Stopnopu, który kanalizuje, moi drodzy, wszystkie kurde działania. W związku z powyższym działam z ludźmi oddolnie i dla ludzi. I to jest podstawa, moi drodzy, funkcjonowania w tym kraju. Uważajcie na fałszywe flagi, na fałszywych, na fałszywych mentorów, mesjaszy, którzy wyprowadzają ludzi na manowce po to, żeby to skanalizować, biorą pieniądze jeszcze od strony rządowej. No jak, wpuścił mnie pan tu? Wykreował pan awanturę? No i co ta policja miała? Tak, tak policja miała zrobić ze mną porządek? No, no, no i co? No i co? Człowieku, narobiłeś awantury wiatru, sam mnie tu wpuściłeś, nie kontrolowałeś nic, nie trzymasz dystansów społecznych, łamiesz przepisy prawa i się jeszcze głupkowato śmiejesz. Nażarłeś się parówek i w głowie ci się poprzewracało.
A gdzie pan idzie?
Nie pana sprawa, gdzie ja idę.
Proszę pana, moja sprawa.
Nie, nie pana, nie pana sprawa, bo ja nie będę się panu tłumaczył.
No nie, siedzi tutaj, wyszedł na korytarz i coś się awanturuje.
Nikt się nie awanturuje, tylko zwraca panu uwagę, że pan nie zna przepisów prawa.
Nie gra ogólnie, chcę sobie nagrać urząd pracy, wie pan.
Trzeba znać przepisy prawa. Przepraszam panią, gdzie jest tu biuro podawcze? Bo gdzieś na parterze jest.
dwadzieścia jeden, tutaj po prawej stronie.
Dziękuję pani bardzo.
Dzień dobry pani. Chciałem złożyć do lasów y, wniosek. O, i tu jest opłata. Tak, do zalesienia i tu jest opłata. Y, potwierdzenia nie potrzebuję, bo mam nagrane. <laughs> Dziękuję pani bardzo. Bardzo, bardzo miło mi widzieć panią bez, bez maseczki, chociaż ludzie, niektórzy myślą głową, a nie, a nie y, kierują się bzdurnymi przepisami. Dziękuję, do widzenia.
Państwo to stoją, to jest budowlana, sobie wejdzie tam.
O. Segregację, dalej segregację panie robią sanitarną? Dalej robicie segregację sanitarną? Na jakiej podstawie prawnej? Robicie segregację sanitarną, co pani kiwa głupkowato głową? Robi pani segregację sanitarną, wymusza, wy, ale pani wymusza na, na ludziach coś, co, do czego nie ma obowiązku. Czy pani rozumie, że nie ma obowiązku? Wie pani, że ta maseczka jest zrobiona z plastiku i wchłania pani do dróg oddechowych właśnie wszystko, co jest najgorsze, a maseczki są... No, no to pani, pa, pani, pani sprawa, jak pani wyląduje w szpitalu. To proszę się nie martwić o moje i nie, nie uprawiać segregacji sanitarnej na podstawie przepisów, które nie są obowiązujące. I przyuczyć się troszeczkę z przepisów prawa. No, no, pozdrawiam serdecznie i do miłego zobaczenia. Częściej was odwiedzę i zobaczę, jak wy pracownicy siedzicie w tych maseczkach i przestrzegacie tego rozporządzenia. Częściej tu wpadnę. No cóż, cyrk świata za nasze pieniądze. Moi drodzy, segregacja sanitarna. Pozdrawiam serdecznie.